Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
To tekst o relacjach mistrza z uczniami. O głębi tych relacji, o ich komplikacjach, o zdumieniu i cudach, o bezowocnej pracy i strachu, o sieciach porwanych naddatkiem łaski, o ludziach porwanych przez Chrystusowe pójdź za mną, porwanych całkowicie, bez reszty, bo przecież zostawili wszystko i poszli za nim. Prawda jest warta cierpienia, a sprawiedliwy zakwitnie jak palma, powiada psalmista. Oni, Szymon i towarzysze, obawiali się, jak i my, takiego przełomu, poprzez który Bóg mógłby szarpnąć za drzwi ich życia, wyrwać ich ze znajomej, ciepłej ziemi i zasadzić na nowo w nieznanym i nieoswojonym. Ale zostawili wszystko i poszli za Nim, za prawdą. Dlatego też zakwitli jak palma, a ich łodzie się prawie zanurzały.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.